Jesteśmy dzisiaj u naszej klientki na Białołęce. Tutaj remontowaliśmy dwie łazienki na górze i na dole i chciałam zapytać panią, co spowodowało, że zdecydowała się pani na taki remont?
Na ten remont zdecydowałam się głównie ze względu na kontuzję. To prawda, że ta wanna duża mi przeszkadzała już parę lat. Ona mi przeszkadzała, korzystałam z prysznica. Natomiast ta kontuzja biodra i te kolanka starej kosmetyczki zrobiły się takie mało sprawne. W związku z tym ja nie mogłam wejść do tej wanny i wyjść. I w pewnym momencie mówię nie. Muszę zlikwidować tą wannę, ponieważ ona już mi tak przeszkadza, że nie bardzo nawet na nią mogę patrzeć, a co dopiero wejść i się kąpać. No więc jak jest kontuzja, wanna za wysoka, no to jaki z tego morał? Trzeba wymienić. Panowie nawet określili, że ta moja wanna to był bardziej basen niż wanna. Więc wiadomo, no w moim wieku im więcej się ma lat, tym bardziej trzeba łazienkę przystosować do siebie. No i przyjechała ekipa. Wymontowali ten basen i zrobili mi wspaniały prysznic. Prysznic duży, wygodny, jestem bardzo zadowolona.
A proszę mi powiedzieć, co panią najbardziej zaskoczyło tak pozytywnie w tej usłudze?
Tempo. Tempo mnie zaskoczyło, dlatego że pierwszego dnia obydwie łazienki były pozbawione tej starzyzny, która mi przeszkadzała, a na drugi dzień panowie przyjechali i już montowali.
A proszę powiedzieć, co się teraz zmieniło w pani korzystaniu z łazienki? Czy jest to większy komfort, bezpieczeństwo? W czym teraz jest lepiej?
I komfort, i bezpieczeństwo. Wszystko jest tak zrobione, że mam się za co złapać, podtrzymać, jak będę, prawda, używała tego prysznica. Ja jestem przeszczęśliwa, dlatego że ja przez jakiś czas marzyłam o tym remoncie i ten remont się tak szybko wydarzył, że jestem pod wrażeniem.
Chciałam jeszcze zapytać, czy poleciłaby pani innym osobom korzystanie z usług firmy Łazienka Seniora?
Bardzo, bardzo, dlatego że trzeba mieć wyobraźnię, że im więcej mamy lat, tym bardziej jesteśmy mniej sprawni, o tak bym to ujęła. I to podnoszenie nogi <laughs> bardzo wysoko, czy mamy możliwość chwycić się za jakąś poręcz, prawda, żeby wydostać się, bardzo dobrze wtedy jest.
Jasne. Tutaj pani widać, że jest nadal aktywna zawodowo, więc ta sprawność jest. Widać, że jest pani naprawdę osobą, która cieszy się z życia i wygląda również pięknie. Proszę nam powiedzieć, jaki jest sekret tego, że pani ma taką super formę?
Pogoda ducha, osobowość, Radość z tego, że się żyje, że zdrowie się ma, że mamy zajęcie, które nas inspiruje, które kochamy, co jest naszą życiową pasją. Ja jestem emerytowaną kosmetyczką, ale cały czas pracuję. Będę pracować tak długo, dopóki będę mogła. I to, że jestem zadowolona, to nakręca mnie w taki dobry humor, prawda? Słonko świeci, dobrze jest. <laughs>